Piazza della Repubblica, siódma czterdzieści osiem. Zapraszamy.
Siła misiaczki, dziś, widzicie, jak widzicie, przywitał nas dzisiaj piękny, słoneczny poranek, a ja kręcę odcinek specjalnie dla was ze środka fontanny na placu Piazza Repubblica. Kochani, Rzym to najpiękniejsze miasto świata. Można znaleźć tutaj wszystko. Pizzę, wino, Hindusów sprzedających słomkowe kapelusze. Także ja kocham Rzym, kochani, to jest przepiękne miasto.
Ja też!
Anna! Przed chwilą jacyś przystojni karabinierzy chcieli mnie aresztować, no ale wiecie, mój wdzięk po prostu ich oszołomił na szczęście.
Jasne, jasne, oni patrzyli na mnie.
Dlatego na szczęście mogę dzisiaj nakręcić odcinek z tej fontanny. Woda wcale nie jest zimna, no ale no, no jest, jest okej, ja, ja jestem po prostu zachwycona. Także kochani, przybywajcie do Rzymu, żryjcie pizzę i bądźcie szczęśliwi, tak, bo o to chodzi, tak? I dzisiaj specjalnie dla was chciałabym zjeść burżujską czekoladę kupioną we wzorowym włoskim kiosku, tam gdzie można wypić również przepyszną kawę. O. Żałujcie, że was tu nie ma, bo po prostu Rzym to najpiękniejsze miasto świata, naprawdę. Patrzcie, złota polika. Nie ma ściemy, kochani. Jest kakao pięćdziesiąt siedem procent, także wiecie, zdrowo, żeby, żeby, żeby nie stała się gruba za szybko, nie? Dobra.
Zdrowo to by było siedemdziesiąt.
Sorry. Dobra. Bądźcie szczęśliwi.
Siema!